Jak dużą manię przeciwsłoneczną trzeba mieć, żeby nawet w zacienionym mieście pomiędzy wysokimi budynkami chodzić z parasolem. Oni mają naprawdę bzika na tym punkcie. Ja w sumie też unikam słońca, jak tylko się da, no ale nie do tego stopnia, żeby latać z parasolką po mieście w cieniu przez 15 minut. Nie oceniam, może ta pani cały dzień spędzała na chodnikach i tak dalej, w co wątpię. Ale no są ludzie tacy, którzy z parasolkami latają. Na prowincji jakoś bardziej to ma sens moim zdaniem, bo tam tego słońca jest więcej, mniej cienia. No teraz ja idę w cieniu, mimo tego, że tutaj wszystko zasłonecznione. O, teraz wchodzę w słońce, więc powinienem odpalać już parasolkę. Ale przejdę sobie po prostu na drugą stronę, tam gdzie jest cień. No i się schowam przed słońcem. Na czerwonym, jak zwykle. Ach, te brzydkie i obskurne blokowiska w Azji, naprawdę. Dobrze, że dużą część trasy na metro, tutaj są znaczki. Okej, tam idę. Można przejść w galerii handlowej w klimatyzacji. Nowy Nissan Patrol i naprawdę zajebiście wygląda, zobaczcie. Wychodzisz z jednej galerii handlowej, przechodzi się przez ulicę pasami i od razu wchodzę do kolejnej galerii handlowej, którą idę dalej na stację metra. Good morning. Security mi powiedział, że w tym sklepie mam wziąć windę i dojadę do... Hello? Ayala MRT?
No, sir.
Where?
Just go straight and there you can see the escalator up there.
Okay, thank you. No dobra, chyba mi źle powiedział. Tutaj podejrzewam, tak.
Pakiingatan din ang inyong mga personal na gamit, pati na rin.
Magnetic? This way, sir.
Ale koreczek. Właśnie dlatego wolę jeździć metrem, nawet lepiej niż skuterem. Tutaj przyjechałem. Damian Drążek chce przyjść w odwiedziny do Bartka, pana gitarzysty. I to jest procedura. Hello. I don't remember the name of the unit, but can I call him and he come downstairs? Yeah, my friend. Thank you. Nie wiem, po co oni się tutaj już na dzień dobry pytają o to, jaki numer domu, skoro ja przyszedłem w odwiedziny. Aha, okej, oni się myśleli, że może mieszkam tutaj. No dobra, czyli tak wygląda procedura. Przychodzę w odwiedziny, najpierw jest szlaban, tam się muszę tłumaczyć. No i teraz muszę tutaj się zapisać do książki. Tutaj mógłbym wpisać Baltazar Gąbka i tak nikt tego nie sprawdza. Nie wiem, po co są te księgi wieczyste naprawdę. My friend is Bartek, 10 floor. I cannot remember the... I can call him.
He will go down?
He can come down if I ask him. Pani mówi, że potrzebują numer pokoju, znaczy domu. Więc muszę... Okej, thank you. I dostałem taką przepustkę. Dzwonię do Bartka. No siemanko, słuchaj, podaj mi numer swojego unitu, bo nie pamiętam, a mnie nie wpuszczą.
10:30, okej, dobra, zaraz będę, dzięki. 10:30. Już wam pokazywałem tą okolicę, jak mieszka Bartek, ale przejdę się jeszcze tędy, jak już tutaj jestem. To jest blisko Rockwell i blisko Guadalupe. Takie troszeczkę dziwne miejsce pod względem lokalizacji. Blisko autostrady bardzo, ale dobra, mniejsza o tym. Czarnoskóry murzyn patrzył się na mnie, jakbym zrobił mu krzywdę. No ale tak w życiu bywa. Elevator muszę użyć. Tylko 32 piętra. Jezus nie zawsze odbiera telefony. Uwielbiam, kiedy to ty do mnie dzwonisz. Ta ich polityka z tymi księgami wieczystymi to jest przegięcie, naprawdę. Teraz jeszcze na wyjście trzeba kolejne wypełniać rubryki. Ja w ogóle nie mogłem znaleźć tam rubryk, bo powpisywałem tam jakieś bzdury i nie mogłem tam siebie znaleźć. No i pytam się gościa, czy ja muszę faktycznie to wypełniać? On tam próbował szukać, sam się zgubił w tych wszystkich literkach i dobra, idź. Puścił mnie po <laughs> prostu. Chyba stwierdził, że to naprawdę nie ma sensu. No nie wiem, oni te zeszyty to co chwilę muszą wymieniać, bo tam grube zeszyty, arkusze, nazwiska, o której przyjechał, o której wyjechał, jak się nazywa, do którego apartamentu idzie, na ile. No ja pierdolę, to przegięcie, nie wiem, po co to robią. Skumajcie to, ta ich biurokracja to jest po prostu jakiś bezsens totalny. Nie wpuścił mnie gościu do pociągu, bo stałem gdzieś w jakimś miejscu, które ponoć jest tylko dla kobiet i dzieci, o czym ja nie wiedziałem. Pociąg był, miejsce w wagonach było, ja się pytam, czy to jest do Ayali, on mówi, że nie. No i pojechał ten pociąg, ja się pytam, to skąd do Ayali? On mówi, że stąd, z tego odjeżdża. Ja mówię, no to dlaczego mnie nie wpuściłeś? No bo nie stałeś tutaj, gdzie trzeba. Miejsce było, nikogo nie było, nie wpuścił mnie do pociągu, bo nie stałem tu, gdzie trzeba. Mam nadzieję, że teraz stoję, gdzie trzeba, bo nie chcę kolejnego pociągu przeminąć. Ja rozumiem, że dla kobiet i dla dzieci okej, super, wiadomo, żeby mieli miejsca siedzące i tak dalej, ale mógł mnie skierować, że idź tam, a nie powiedział nie. 15 minut od mojego bloku jest taka dzielnica galerii handlowych, gdzie jest połączonych ze sobą różnymi przejściami podziemnymi, nadziemnymi, jakimiś parkami i tak dalej. 10 galerii handlowych. Pogubiłem się w tych galeriach pierwszy raz teraz, bo da się przejść dosyć sporą część drogi właśnie tymi galeriami, unikając słońca i gorąca w klimatyzacji. No i teraz jak właśnie przyleciałem od Bartka, przyjechałem, to chciałem tak przejść się galeriami, no i tak się w nich pogubiłem, że nie mogłem znaleźć drogi, bo nagle się znalazłem w jakiejś galerii, w której nigdy nie byłem. W ogóle też Bania 10 galerii handlowych na jednej dzielnicy otworzyć. Ale ma to swoje uroki, no bo przynajmniej jest jedna taka dzielnica, gdzie jak ktoś chce zakupów, no to tutaj może dniami i nocami, po prostu tygodniami, a nawet podejrzewam i miesiącami siedzieć i zakupy robić. No, jestem już u siebie na Makati, jakieś 15 minut od domu, jest pięknie. Nie bardzo ciekawy syndrom uważyłem u Polaków mieszkających dłużej na Filipinach, to już no powyżej kilku miesięcy, czasami lat. U mnie również to zauważyłem, jest to tak zwany syndrom zmęczenia materiału, gdzie po prostu zaczyna wszystko człowieka denerwować. Dzisiaj z Bartkiem o tym rozmawiałem, no i on to też ma, każdy to ma praktycznie z obcokrajowców, który tutaj dłużej mieszka, ale wiecie, co najbardziej pomaga w jakby no, zresetowaniu tego syndromu? Powrót do Polski na chwilę, najlepiej w zimę i po prostu zderzenie kulturowe właśnie z realiami polskimi, z architekturą, z szarością, z pogodą, z tym, jak wygląda tamtejsza rzeczywistość i ten syndrom bardzo szybko przychodzi. Ja się z niego wyleczyłem w Polsce też. Jak wróciłem na Filipiny, to już cały w skowronkach, że w końcu jestem w miejscu, w którym no, jest atmosfera dużo fajniejsza, jest dużo cieplej. Sama architektura, powiem wam, wiele osób zwraca na to uwagę, że sama architektura w Polsce, kolory budynków, no bardzo negatywnie wpływają na nastrój. A no powiem wam, że nie zdawałem sobie z tego sprawy wcześniej, jak mieszkałem w Polsce. Wydawała mi się to po prostu zwykła, no można powiedzieć szara rzeczywistość, tak? A ona się okazała naprawdę szara i zwykła dopiero w porównaniu, jak miałem to porównanie do jakichś azjatyckich miast, miejsc wiecznego lata, bogatej architektury i tak dalej. I też taki znajomy z Poznania mi powiedział coś fajnego. Powiedział właśnie po tym, jak mieszkał kilka razy w różnych dużych azjatyckich miastach, no i spędził kilka lat w Azji, powiedział, ty, mi się wydawało, że ja mieszkałem w dużym mieście, czyli w Poznaniu. A jak po kilku latach wrócił do Poznania, to stwierdził, że no to taka jakby trochę duża wioska w porównaniu do tych azjatyckich metropolii. I tak faktycznie można to poczuć. Nie mówiąc obraźliwie, no myślę, że każdy miałby takie wrażenie po prostu. Teraz ludzie z Poznania, nie bierzcie tego do siebie naprawdę, bo jak przylecicie do Manili, Bangkoku, Singapuru, Hongkongu, Dżakarty, jakiegokolwiek innego wielkiego azjatyckiego miasta, metropolii, no to zobaczycie, że Poznań to jest naprawdę wioska w porównaniu do tego. U Bartka byłem nagrywać gitary do dwóch piosenek. Daję maksymalnie miesiąc czasu, żeby pierwsza piosenka wyszła i później regularnie już wychodziły piosenki i była płyta.
Natomiast no, mamy nagrane gitary do jednej piosenki, czyli piosenkę, którą ja nagrałem pod beat zakupiony. No i Bartek dograł tam swoje gitary i takie hawajskie i fajny klimat to zrobiło. No i dzisiaj próbowaliśmy pod piosenkę taką, no mocno powiedzmy kontrowersyjną te gitary, no ale nie wychodziło za bardzo, więc odpuściliśmy. Zobaczymy, co to dalej będzie. Przyszedłem do domu, zrobiłem sobie obiad. Całe szczęście 2 razy dziennie jem jajecznicę z bananami, bo to po prostu no, mało czasu zajmuje i łatwo się to robi, dosyć szybko i łatwo się potem myje. No, zedytowałem pół filmu i stwierdziłem, że muszę wyjść na spacer przy zachodzie słońca, bo no, spacer przy wschodzie i zachodzie słońca to jest dla mnie taki punkt obowiązkowy w planie dnia. Pomimo tego, że już dzisiaj spacerowałem przez godzinę, jadąc do Bartka w tej z powrotem. No ale w sumie nawet nie wiedziałem, o czym będzie dzisiejszy vlog, a jak ten temat się nawinął a propos filipińskiego syndromu. I tutaj nie chodzi też w sumie o to, co miał Kwaśniewski, bo tak mi się to skojarzyło. Chociaż tutaj łatwo mieć ten syndrom, bo alkohol jest bardzo tani i mnóstwo ludzi tutaj na bani jest, włącznie z turystami lokalnymi i tak dalej. Ale co ciekawe, akurat na Filipinach jakby oni nie wiedzą, co to jest alkoholizm. Tutaj nie ma problemu z alkoholem. Tutaj jest problem, jak nie ma alkoholu, to wtedy jest problem. Jak jest alkohol, to nie ma problemu. Natomiast właśnie jakby podsumowując ten temat filipińskiego syndromu, już zrobię z tego główny jakby wątek tego odcinka, to powiem wam, że śmieszne to jest taki paradoks też właśnie, że no wszyscy narzekają na to samo i to się troszeczkę stało tutaj w tej takiej kulturze obcokrajowców mieszkających na Filipinach. Trochę tak jak Anglicy gadają o pogodzie, to tak obcokrajowcy narzekają na Filipinach, co im się nie podoba. No i wszyscy tutaj narzekają, a każdy tu siedzi. No i właśnie paradoksalnie narzekają przede wszystkim na ludzi, a też właśnie ze względów na ludzi dużo osób tutaj wraca. To jest też ciekawe. No a takie najbardziej rzeczy, na które ludzie zwracają uwagę, no to są po prostu te takie różnice kulturowe i to, że no jest tu tak inaczej czasami i no dużo rzeczy jest bez sensu. Na przykład taka właśnie bezsensowna biurokracja, gdzie trzeba wpisywać się do księgi wieczystej, jakby nie mogli mieć jakiegoś komputera i szybciej to zrobić, zeskanować coś, nie wiem, pomyśleć. No po prostu dużo jest takich rzeczy bezsensownych, takich, których w Europie, w Polsce nie ma prawa, bo po prostu by zostały wyśmiane. Nie tylko Polacy narzekają na te Filipiny i Filipińczyków, ogólnie obcokrajowcy. Wszyscy. Ani jednego nie znam, który by nie narzekał. Jeżeli ktoś z was jest na kanale, kto długo był na Filipinach i ten syndrom doświadczył, no to niech się podzieli w komentarzu, co takiego mu się tutaj najbardziej nie podobało, ale też może co się podobało. Dobra, muszę też troszeczkę się zrelaksować, bo dzisiaj cały dzień taki zalatany.
No a trochę mi potrzeba też spokoju, tak? Właśnie ten spacer jest takim moim rytuałem, gdzie uspokajam umysł. Jeden z dwóch parków, mówiłem, bardzo duża zaleta tego miejsca, tego osiedla. No okej, chyba nie byłbym sobą, gdybym na koniec coś nie dopowiedział, więc dopowiem. Najbardziej tacy narzekacze, narzekający to są ludzie, którzy tutaj albo mają biznesy, albo budują po prostu domy, mają już swoje rodziny, czyli tacy naprawdę ludzie, którzy dłużej siedzą, no bo wtedy najbardziej widać no te różnice kulturowe, czyli ich odmienne stany świadomości, w sensie takim, że na przykład lustro zamontowane jest zamiast tak na wprost zlewu, no to na ścianie. I jak się pyta gościa, ej, ale dlaczego ty zamontowałeś lustro nie nad zlewem, tylko on po lewej stronie od zlewu, co ty u siebie w łazience też tak masz? A gościu odpowiada, ale ja nie mam łazienki w domu. No i to jest właśnie odpowiedź i podsumowanie różnic kulturowych.